W dniu dzisiejszym dostaliśmy taką oto pilarkę. To jest model 353 od klienta. I klient zgłosił nam, że
Brak możliwości odpalenia pilarki.
odpalenie. I będziemy sobie sprawdzali, co jest powodem tego, że nie może klient odpalić.
Znaczy tak, sprawdziłem przede wszystkim, czy pilarka nie jest zatarta. Nie jest zatarta, tak? Po podlaniu dalej nie chciała odpalić, czyli też nie kwestia gaźnikowa. No i doszedłem, że winą jest rozerwany uszczelniacz. Dokładnie ten uszczelniacz, który jest na stałe na łożysku. No i będziemy musieli rozpołowić skrzynię i wymienić łożyska w tej pilarce, żeby wróciła do świetności swojej. Pokażemy, jak to wygląda w ogóle. Widać, brakuje trochę śrub, tu brakuje, tu brakuje, to wszystko uzupełnimy, ponieważ remont wymaga od nas tego, żeby pouzupełniać wszystkie brakujące rzeczy i wiadomo, usprawnić pilarkę jak najbardziej. Zaraz będziemy musieli wylać olej. I teraz tak, widzimy, tutaj jest na tym uszczelniaczu jest duża szpara. Jak ja go zacznę przekręcać, o, widać, że on się przesuwa. Tak?
A nie powinien się przesuwać.
O, a on nawet zaraz nam wypadnie, tak? Jak się postaramy.
I to już wiemy na tej podstawie, że tu jest nieszczelność.
O, o, o. O, proszę bardzo. I to jest ewidentna nieszczelność.
Okej.
I pilarka w tym momencie nie ma prawa odpalić.
Bo zasysa ona po prostu tutaj przez te szczeliny powietrze.
Bo nie ma kompresji i przez to nie będzie pracy. No to co, musimy po prostu rozebrać teraz całą pilareczkę. Ja na chwilę muszę odłożyć pilarkę na ociekaczu, żeby wylać olej. Musimy uzyskać goły karter, żeby można było go rozpołowić. Każdy inaczej rozbiera pilarkę. No ja zaczynam od odkręcenia gaźnika wydechu.
Fajnie, jak wszystkie śruby chcą się odkręcać, tak jak byśmy chcieli. I teraz demontujemy ten kojeś i zbiornik.
Amortyzator jeszcze trzy. A, jest.
Tu musi wyjść. Mamy zbiorniczek. I teraz zanim nie zdemontujemy jeszcze cylindra, musimy zdemontować koło magnesowe.
Rozrusznik.
Nie proponuję zdejmować cylindra przed zdemontowaniem części wału, czyli bębna sprzęgła i właśnie koła magnesowego, bo będzie problem później z odkręceniem. Można uszkodzić tłok, nie ma jak po prostu później zabezpieczyć tego. Tu jak widać jeszcze mamy jedną robotę, będziemy musieli założyć osłonę przewodu iskrowego. Wszystko demontujemy, tak jak mówiłem, bo musimy się dostać do gołego karteru. Także moduł tak samo. Przewody, wszystko trzeba powyciągać, bo będziemy grzać karter. No i może to ulec
Uszkodzenie.
przetopieniu, uszkodzeniu. Tak. Trochę czyszczenia nas czeka, jak widać. Nie możemy tak złożyć pilarki później.
Są specjalne zbijaki do kół magnesowych, ale już z doświadczenia tego nie używam. Mam inny sposób.
Aha, to jest ten twój sposób, no.
Jednym uderzeniem zbijak nakręcamy na ten gwint, prawda?
Mhm.
I często gęsto on się przegina podczas zbijania. I miałem już parę razy, także gwint został lekko uszkodzony.
Czyli tutaj po prostu popuszczasz delikatnie i uderzasz, tak.
Popuszczam tak, zostawiając nakrętkę deczko tylko nad tym, nad wałem, tak, żeby nie było, żeby nie walić w wał, tylko w nakrętkę, tak? Bo nakrętkę zawsze możemy wymienić, a poza tym większa powierzchnia jest i jak młoteczkiem elegancko stykniemy, nic się nie stanie.
Mhm.
Nie trafiło mi się, żeby coś się stało z tym. Tak? I to jak widać, ten uszczelniacz mamy w porządku.
Z drugiej strony, no ale i tak wymieniamy obydwa, prawda, bo to...
Tak. No tak, musimy wymienić, bo wymieniamy łożyska, wymienimy uszczelniacze, nowy pierścień, tak, bo jednak remont taki wymaga już. No i teraz zdejmujemy cylinderek. Jak widać, jak mówiłem, zatarcia nie widać. Tłok w bardzo dobrym stanie jest jeszcze. Pilarka już swoje lata ma. Tak samo i cylinder. Także na pewno warto jest inwestować w takie remonty. Teraz będziemy musieli rozpołowić. A jeszcze zdemontujemy tutaj podstawę gaźnika. I teraz musimy powykręcać wszystkie śruby, które łączą nam karter. Następnym krokiem będzie już grzanie okolic wału, żeby wyskoczyły nam łożyska z karteru.
Żeby wyrzucić te łożyska.
Później mechanicznie zdejmujemy łożyska z wału, ale to pokażemy może w innym odcinku, tak?
Mhm.
Czasami jest tak, że jak już jest karter wypracowany, to niestety samo się rozpołowi i wtedy dzwonimy do klienta, że no niestety, ale
To się sam rozpoławia. Nie da się zrobić tego, tak.
nie ma sensu ten remont.
Bo jest nieszczelny.
Znaczy zrobilibyśmy i działałoby to, ale nie na długą metę, tak?
Mhm. Czyli co wtedy?
Także to się...
Jedynym rozwiązaniem jest wymiana tych karterów na nowe?
Wymiana karteru. Jeżeli łożysko samo nie by wyszło z karteru, no to wtedy niestety, ale karter jest wypracowany, czyli łożysko powiedzmy, że staje i w pewnym momencie zaczyna się bieżnia zewnętrzna obracać w karterze.
Tak, tak. Mhm.
No nic innego wtedy się nie zrobi jak wymiana karteru.
Okej.
Dobra, teraz będziemy przystępować do grzania.
Mhm.
A najpierw sobie oczyszczę jeszcze to przed grzaniem, żeby jak najmniej się...
Żeby się nie zapaliło to.
Tak, no bo może jednak.
Czyli podgrzewamy my po prostu ten karter opalarką.
Dokładnie.
Tak, czyli podgrzewamy tutaj te miejsca wokół
I później, żeby to rozbić, gumowy młotek i centralnie w wał.
łożysk.
Gumowym młotkiem szkody nie zrobimy, także można uderzać w wał wtedy. A jak się dobrze przygrzeje, to samo wypadnie nawet.
Okej, dobra.